Dzisiaj obchodzimy Mikołajki. O godzinie 12 spotkamy się w sali warsztatowej, a na koniec zrobimy wspólne zdjęcie na pamiątkę.
Nasz kolejny sukces jest taki, że na TikToku wczoraj oficjalnie wybiło nam 20 tysięcy obserwujących.
Brawo! Brawo!
Tak.
Nam daleko do tego miliona, tego
Trochę tak. Trochę. Świąteczne porządki. Chwila dla reporterów, tym razem Radio Lublin. No i wychodzi na to, że seniorzy w tym roku byli wyjątkowo grzeczni, bo odwiedził ich nie tylko Mikołaj, a nawet pani Mikołajowa.
Byłam cały czas grzeczna. A grzeszna?
Też.
A dwójeczkę kto ma?
Dostałam.
Nie.
Ojej, cudownie. Znacie taką firmę jak Radical? Niespodzianek ciąg dalszy. Kto kojarzy?
Buty?
Nie buty. Strzelaj dalej, Mikołaju.
Kosmetyki.
Jakie?
Do włosów.
Brawo! Brawo, więc Gosia otrzyma pierwsza, za to, że pierwsza zgadła. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Dla panów również. <laughs> Rylka.
A ja mam
Mikołaj też zasłużył. Też. Wow! Państwo w bojkach, tylko w Willi Zakątek. Jaki nowoczesny. Jeszcze ma telefon.